Dzisiaj chcemy Państwu przedstawić nasz projekt zmian w Konstytucji wprowadzający euro. Ten, który zapowiedzieliśmy blisko 2 tygodnie temu, jest gotowy. Jest to projekt wzorowany na propozycji przygotowanej jeszcze przez pana wówczas marszałka Bronisława Komorowskiego, dzisiaj prezydenta Polski, a więc skonsultowany wówczas w 2008 roku wewnątrz Platformy Obywatelskiej. I będziemy chcieli, aby ten projekt był projektem wspólnym Platformy, SLD i Twojego Ruchu. Mamy nadzieję, że ostatecznie poprą go także inne formacje i większość niezbędna do zmiany konstytucji ze względu na sytuację na Ukrainie, na Rosję, na zagrożenie, że ten argument, że euro to jest sprawa patriotyczna, to jest sprawa właśnie dzisiaj takiej bezkrwawej walki o niepodległość i o bezpieczeństwo naszego kraju, że ten argument trafi także do prawicy w parlamencie i że ostatecznie ta konstytucja będzie zmieniona. Można w tej sprawie prowadzić negocjacje i próbować znaleźć jakiś kompromis z prawicą, co będziemy oczywiście chcieli robić. Ten projekt podlega dalszym pracom. Jeśli koledzy i koleżanki z Platformy czy z SLD uznają, że warto dokonać pewnych zmian jeszcze, to my jesteśmy otwarci, my się nie upieramy. My ten projekt dzisiaj zaniesiemy do tych klubów parlamentarnych z taką intencją, żeby się zapoznali, przeczytali i uznali, czy chcą coś w tym zmienić, czy nie. W tej sprawie naszą twarzą, osobą, która się będzie tym zajmowała, będzie poseł Wincenty Elsner, Srebrne Usta niedawno w polskiej polityce wspólnie z marszałkiem Wenderlichem, to też niech zbliża nas do tego wspólnego projektu zmian w Konstytucji. I pan poseł już prowadził pewne wstępne negocjacje. Państwo zobaczycie filmik za chwilę na ten temat nakręcony w czasie rozmów z niektórymi działaczami Platformy w sprawie euro. To na koniec naszej konferencji, ale zanim to się stanie, to proszę ciebie, srebrnoustny Wincenty, abyś przedstawił te nasze zmiany.
Tym dzisiejszym projektem rozpoczynamy naszą drogę do euro. Grzegorz Kołodko w 2002 roku mówił, że 2006 rok będzie odpowiednim do wejścia do strefy euro. Jerzy Hausner w 2005 roku celował na 2009 rok. Donald Tusk w 2007 roku mówił, że do strefy euro wejdziemy w 2011. 2 lata później zmienił zdanie, mówił już o roku 2015. A po roku 2019 w ogóle przestał podawać jakiekolwiek daty, mówiąc, że powinien to być odpowiedni czas. Odpowiedni czas dla Słowenii to był 2007 rok. Odpowiedni czas dla Cypru i Malty to był 2008 rok. Dla Słowacji 2009, 2011 dla Estonii, 2014 dla Łotwy. 2015 będzie odpowiednim czasem dla Litwy. Dla nas ten odpowiedni czas jest teraz. Rozpoczynamy naszą drogę do euro.
Cztery zadania widzimy, cztery główne zadania na tej drodze do euro i ta konstytucja jest jednym z tych zadań. Zadanie pierwsze, zbudować poparcie dla euro i tą pracę już rozpoczęliśmy. Jednym z istotnych, najistotniejszych haseł naszej kampanii do Europarlamentu jest wprowadzenie Polski do strefy euro, a więc budowanie przede wszystkim poparcia dla euro, bo dzisiaj mamy dysonans. Racja czy wola większości? Korzyści są ewidentne. Tak jak mówił profesor Witold Orłowski, nawet w pesymistycznym wariancie 25 miliardów rocznych zysków, w optymistycznym 56 miliardów zysków rocznych. Dla przedsiębiorców zlikwidowanie ryzyka kursowego, tańszy pieniądz na inwestycje. Dla młodych małżeństw tańsze kredyty hipoteczne. Również dla pracujących większa konkurencyjność i wzrost płac. Nie wzrost cen, wzrost płac. Musimy zbudować większość, bo na dzisiaj jedynie 30% Polaków jest za wprowadzeniem euro, 2/3 jest przeciwnym. Ale osiągniemy to tak, jak to już na początku wejścia do Unii było, doprowadzimy do większości dla poparcia dla euro. Krok drugi, który właśnie dzisiaj rozpoczynamy, zmiana konstytucji. Zmiana konstytucji jest konieczna ze względu na zmianę usytuowania Narodowego Banku Polskiego. Jest to przede wszystkim zmiana artykułu 227 plus artykułów powiązanych, w których się wymienia w różnych kontekstach głównie Narodowy Bank Polski i Radę Polityki Pieniężnej. I w tym artykule 227 on będzie brzmiał, że centralnym bankiem państwa jest Narodowy Bank Polski, który należy do Europejskiego Systemu Banków Centralnych. I tę zmianę konstytucji należy dokonać już teraz, przed wejściem Polski do tak zwanego węża walutowego ERM2, dlatego że próba zmiany konstytucji wówczas, kiedy będziemy w tym wężu walutowym, może powodować różnego rodzaju reperkusje na rynku, niepewności na rynku, co może się odbijać negatywnie na kursach. Trzecie zadanie to w ogóle rozpoczęcie dyskusji o kryterium kursowym, w którym powinniśmy przebywać przed wejściem do strefy euro. Powinniśmy publicznie mówić, że kryterium stabilności kursowej uniemożliwia nam wejście do strefy euro. Jak chcecie nas w strefie euro, to zaproście nas bez tego kryterium. Bezczelne? Bezczelne, ale tak trzeba robić. Kto to powiedział? Prezes Marek Belka, prezes Narodowego Banku Polskiego. I ostatni krok, wytyczyć mapę drogową, bo tak to już jest, że szczególnie dobrze sprawdzają się nasze projekty, które realizujemy pod presją czasu. Tak było z Euro 2012. Wielkiego sukcesu tam nie osiągnęliśmy, natomiast w jakimś stopniu poprawiliśmy naszą infrastrukturę. Oczywiście mogliśmy lepiej, więcej zrobić, gdyby nie rządy Platformy Obywatelskiej, ale coś zrobiono pod presją czasu, pod presją tego 2012 roku. Polska chce wstąpić do eurostrefy, ponieważ wyciąga wnioski ze swej historii i nie chce powtórki sytuacji, w której byłaby politycznie osamotniona. Tak pisał profesor Norman Davies.
Wejście do strefy euro będzie naszą tarczą walutową, a jeżeli komuś się źle kojarzą militarne analogie, to będzie naszym walutowym parasolem. Dzisiaj rozpoczynamy działania. Ja będę składał do wszystkich klubów parlamentarnych ten projekt z prośbą o poparcie, bo potrzebujemy dużej ilości podpisów, istotnie przekraczającej możliwości naszego klubu, aby ten projekt był procedowany. Euro to jest początek naszej drogi, natomiast końcem tej drogi jest to, o czym pisał kiedyś, bardzo dawno temu. Żadnych granic, ren dla wszystkich, bądźmy jedną republiką, bądźmy Stanami Zjednoczonymi Europy, bądźmy kontynentalną federacją, wolnością europejską, bądźmy pokojem światowym. Victor Hugo, 1 marca 1871 roku, 143 lata temu. My realizujemy to dzisiaj.
Czyli jak pan chce zmienić konstytucję z Platformą i SLD? Albo trochę za mało głosów jednak.
No to oczywiście tak, potrzebne są głosy oczywiście PiS-u czy prawicy generalnie.
To chyba możemy porzucić już ten pomysł.
Nie, nie, dlatego że wie pani, co można zaproponować? Można zaproponować jedną rzecz. Kaczyńskiemu zależy na referendum.
Ale na pewno nie na euro.
Dobrze, ale na referendum. Jest przekonany, że większość Polaków nie chce euro, ponieważ dzisiaj sondaże pokazują, że mniej więcej 70% nie chce, 30% chce. Mniej więcej. I w związku z tym zróbmy taki interes. Oto oni się zgadzają na zmianę konstytucji, a my się zgadzamy na referendum. I sprawdźmy, czy to referendum wyjdzie, czy nie. To jest najlepszy moment z powodów politycznych. Politycznych czy nawet militarnych. I ja nie wiem, czy będzie tak zawsze, że będą nas chcieli w strefie euro. Ja przestrzegam przed jedną pułapką. Za kilka lat, jak procesy integracyjne w Unii Europejskiej się posuną odpowiednio daleko, Polska może chcieć być w euro, a może nie być chętnych, żebyśmy się tam znaleźli. Także ta rozgrywka Berlin-Moskwa, do której wcześniej czy później dojdzie w sprawie Ukrainy, oby nie dotyczyła też i tej kwestii. W związku z tym Polska naprawdę, kierując się najwyższą racją stanu i apelując do patriotyzmu Jarosława Kaczyńskiego i wszystkich innych, którzy to deklarują, Polska musi to zrobić z powodów patriotycznych, a nie z żadnych innych, czyli politycznych i militarnych, ekonomicznych, mówił Wicek także, bo przyniesie to wiele korzyści, ale to jest trzeci dopiero powód. I naprawdę nie wylewajmy dziecka z kąpielą. Będziemy jeszcze żałowali, żeśmy nie skorzystali w tej chwili z okazji wprowadzenia tego euro. Wspomniecie Państwo te słowa, dlatego ja to traktuję śmiertelnie poważnie i jestem gotów z każdym gadać. I ktoś mi mówi, że jest gotów umrzeć za Polskę, jak Jarosław Kaczyński, umrzeć za Polskę. On jest gotów umrzeć za Polskę. On i jego zwolennicy. I stawiają jeszcze zarzut tym, którzy nie chcą umrzeć, że pozostali nie chcą tak od razu umierać, wolą żyć dla Polski. To ja daję proste pytanie. No chłopie, nie musisz umierać. Wystarczy, że wprowadzimy euro i Polska będzie znacznie bezpieczniejsza.